Photoshop.
Siema, siema, z tej strony CZACH-MAN, oglądacie kolejny odcinek z Among Usa na moim kanale. W tym materiale pokażę Ci, jak włączyć sztosową mapę z Among Usa na Twoim telefonie, tablecie, urządzeniu mobilnym czy komputerze. Yy, oczywiście na każdym urządzeniu to działa, czy Androidzie, czy iOSie, czy jeszcze innym programie. Yy, więc nie tracimy czasu, tylko przechodzimy już do sedna filmu. Dobra, jak jesteśmy już tutaj w Among Usie, po tym już oczywiście sposobie, to patrzcie, niby nigdy nic, a tutaj nagle patrzcie, fotel jest tu, do strzelania z meteorytami, wszystko jest tu, patrzcie, ja to gram na botach, wszystko jest odwrócone, cała mapa jest odwrócona, oczywiście to działa online również, wszystko jest tutaj odwrócone i to jest taki sztosowa mapa, naprawdę, mi ta mapa się mega podoba. Electrical, oczywiście wszystko jest odwrócone do góry nogami. Reaktor jest tutaj, wszystko jest tutaj, naprawdę sztosowa mapa. Dobra, nie tracimy czasu, po prostu przechodzimy do sposobu, jak to włączyć. Dobra, pierwsze co musisz zrobić, to oczywiście wpisać, wchodzimy w ustawienia jakby co, w ustawienia swojego telefonu lub kompa. Yy, wpisujemy po prostu data. Yy, u was na kompie będzie data i godzina, u mnie też data w sumie i godzina. Wchodzimy w datę i godzina i uwaga, tutaj mamy napisane automatyczna data i godzina, wszystko mamy tutaj o, ustawione i normalnie jakbym to kliknął, to tutaj bym miał już ustawioną normalnie automatyczną datę, czyli by mi się ustawiła dzisiejsza data, a także, że mam włączoną automatyczną datę, to proszę bardzo, mam ustawioną datę na pierwszego kwietnia, a to jest oczywiście Prima Aprilis włączone, po prostu ustawiacie, dzisiaj jest ym, sierpień, wrzesień, październik, listopad, piątego listopada, czwartek, yy, więc yy, po prostu wchodzicie tutaj na kwiecień, ustawiacie, dajecie gotowe, no i nic innego nie robicie, jak tylko się cieszysz z gry. Przechodzimy już do aplikacji. No i tak to się to prezentuje, oczywiście to działa online sto procent, to jest taka mapa na Prima Aprilis, więc po oglądnięciu filmu koniecznie zostawcie lajka, jeśli mogłem wam yy, w czymś pomóc, w sumie to nie pomoc, ale rozrywka fajna, naprawdę sztos. Online też to działa, stwórzcie świat, zróbcie pierwszego kwietnia datę dwa tysiące dwudziestego roku, no i macie tą mapę, więc róbcie tak, róbcie to szybko, bo nie wiadomo, kiedy ta mapa po prostu nie zniknie, nie zostanie zlikwidowana przez twórców.
Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, z dzwoneczkiem oczywiście, mam nadzieję, żeby nie przychodziły, żeby przychodziły do Was nowe powiadomienia o nowych filmach na moim kanale. Więc ja się już z Wami żegnam, jeszcze możecie zostawić lajka i pozytywny komentarz, będę bardzo wdzięczny. I możecie też napisać, jaki chcecie następny film, to mi ułatwi sprawę, więc dzięki wielkie za obejrzenie. A tu masz propozycję jeszcze dwóch innych filmów na moim kanale, więc klikaj. Do usłyszenia.